Tak ogólnie to siedzisz sobie w domu. Awaria internetu, więc szukasz jakiegoś zajęcia. Wchodzisz na strych. Znajdujesz tam stary gramofon. Niestety nie miał igły. Czym by tu ją zastąpić? Wykminiłeś, że doskonale nadawałby się do tego taki kawałek kości, który twój brat Kuco satanista zawsze nosi na szyi. Jest teraz w łazience, medalik leży na szafce u niego w pokoju. Zapierdalasz go niepostrzeżenie i wracasz na strych. Wkładasz kość w ten wichajster. Na półce nad swoją głową znajdujesz płytę Mieczysława Fogga. Wkładasz ją w gramofon, przyciskasz kość do winylu i odpalasz machinę. Zamiast muzyki do twoich uszu dociera przeraźliwy pisk. Strych się zadymił, z obłoków wyłania się Mieczysław Fogg. Czego chcesz, ty kurwo, od gramofonu? Boisz się w chuj, chcesz się rzucić do ucieczki. Nogi odmawiają posłuszeństwa. Nagle dociera do ciebie, że masz szansę odmienić swe spierdolone życie. Mówisz cichutkim, przerażonym głosikiem. Chcę śpiewać jak pan, panie Mietku. Fogg strzela obcasami, znika w kłębach dymu. Budzisz się następnego dnia na strychu. Czujesz ucisk w krtani. Nie wierzysz w to, co się stało. Musisz mieć pewność, że to był tylko sen. Śpiewasz: Ta ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy. Brzmi to tak pięknie. Piękniej niż ja śpiewałem teraz. Kurwa, to nie był sen. Godzina 6:30. Widzisz przed oczami swoją szansę zaistnienia w szkole. Zbiegasz do swojego pokoju, wyciągasz z szafy garnitur i zaczynasz go prasować. Zakładasz na nogi swoje wypolerowane lakierki. Autobus zaraz powinien przyjechać i jesteś gotów. Wsiadasz do autobusu. Nie możesz powstrzymać swojego entuzjazmu. Wiesz dobrze, że to ten dzień. Ten dzień, w którym zdobędziesz nareszcie kolegów. Poznasz jakieś lożki, będziesz popularny i po szkole zaczniesz swoją karierę muzyczną. Wiesz, że jesteś skazany na sukces. Autobus po krótkim czasie dociera do szkoły. Miejsca, w którym byłeś wyśmiewany. Każdy z ciebie szydził. Dziś role się odwrócą. Z hukiem otwierasz drzwi i wpiarowujesz na główny hol. Słyszysz już pierwsze drwiny. Każdy patrzy się na ciebie jak na debila. Nie przejmujesz się tym. Wiesz dobrze, że zaraz wszyscy zamilkną i rzucą się przed tobą na kolana. Bierzesz głęboki wdech i zaczynasz swoje przedstawienie. Śpiewasz całe jesienne róże bez fałszu. Swoim anielskim głosem Fogga. Patrzysz na ich zszokowane miny. Delektujesz się każdą sekundą swojego triumfu. Nagle wszyscy wybuchają śmiechem. Kurwa, jak? Nie masz pojęcia, co się za chuja dzieje. Przed chwilą odpierdoliłeś przed nimi muzyczne arcydzieło. Co się właśnie odpierdala? Cały hol turla się ze śmiechu. Nagle czujesz, jak ktoś cię szarpnął za ramię. Odwracasz się, a to Tede. Mówi, że takiego chujostwa jeszcze dawno nie słyszał. Nagle zaczyna śpiewać. Czas płynie, płynie, a ty wyjebane masz. Cała szkolna społeczność bije mu brawa. Odwraca się i mówi do ciebie. Tak się robi hip-hop, kurwa. I wychodzi z podniesioną głową przez główne drzwi.
A za nim cała szkoła. Stoisz sam w pustym holu i szlochasz. Nie wiesz, gdzie popełniłeś błąd. Nie wiesz, dlaczego twój piękny głos Foga ich nie ujął. Dlaczego wszystko poszło nie tak, jak powinno. Dlaczego TD kurwą jest? Dlaczego TD kurwą jest?